Ja startowałem najczęściej spośród załóg samochodowych.
E, za tobą szósty, o ile dobrze pamiętam, tak? Rajd Dakar. Co było w tym najtrudniejsze?
Był to zupełnie inny Dakar. Przede wszystkim, przede wszystkim zaskoczyła nas temperatura, bardzo wysoka temperatura. Były dni, kiedy dochodziła do czterdziestu stopni Celsjusza w cieniu, co w praktyce przekładało się na około sześćdziesiąt stopni w słońcu. Oznaczało to, że u nas w kabinie również było około sześćdziesiąt stopni i niestety nie można było się przewietrzyć, ponieważ to powietrze, które wpadało z zewnątrz, odbite od piachu na pustyni, było jeszcze gorętsze. Także y, cierpiały silniki w samochodach, y, układy chłodzenia nie były dość wydajne, cierpiały hamulce na wszystkich zjazdach, a góry były bardzo wysokie, bo często zjeżdżaliśmy po dwa trzy tysiące kilometrów, przekraczaliśmy takie przełęcze położone na ponad czterech tysiącach metrów. Dla nas również ta temperatura była dosyć takim trudnym elementem. Myślę, że dużo mniejszym zaskoczeniem, ale również zaskoczeniem była wysokość wydm, które musieliśmy pokonać. Podjeżdżaliśmy, mieliśmy dwa czy trzy takie podjazdy, gdzie atakowaliśmy z jakiegoś tam poziomu podjazd po bardzo miękkim piachu, który miał więcej niż dwa kilometry. To naprawdę jest spora górka do podjechania i bardzo często zdarzało się tak, że kończyła nam się temperatura silnika, musieliśmy robić jakiś trawers, odpoczynek, przerwę, żeby po prostu nie ugotować maszyny. Było również kilka bardzo, bardzo stromych i wysokich zjazdów, naprawdę takie pionowe ściany, gdzie dojeżdżało się, trzeba było dojechać na jakiejś prędkości do szczytu, żeby się nie zakopać i nagle trzeba było przewiesić e, furę i zjechać dwieście, trzysta, raz nawet pięćset metrów po luźnym piachu w dół. I jak w przypadku kłada czy motocykla to jest sztuka, tak jest to nieco większa sztuka w przypadku samochodu osobowego, a ciężarówką no to już jest naprawdę wyczyn.
Jaki był najprzyjemniejszy moment podczas tego rajdu Dakar? Nie mów o mecie.
No był, był taki moment, to, to było w Antofagasta, kiedy dotarliśmy do mety etapu, tego najdłuższego sześćsetkilometrowego etapu w rano, było piętnaście po ósmej, byliśmy na mecie i w moim przypadku po raz pierwszy uśmiechnęło się do mnie szczęście, ponieważ mieliśmy bardzo poważną usterkę sprzęgła, zmienialiśmy to sprzęgło na pustyni, straciliśmy kilka godzin I ten dzień kolejny był dniem przerwy, a nie tak jak poprzednio w moich startach. Jakieś problemy i usterki zdarzały się zawsze na odcinku maraton, kiedy nie było serwisu, kiedy nie było czasu i drugi dzień trzeba było startować do równie trudnego odcinka, a nikt nie pomagał nam na tym dwudniowym odcinku maratonu.
Co myślisz o powrocie rajdu Dakar do Afryki?
Jestem jak najbardziej za. Uważam, że Dakar, Thierry Sabine wymyślił ten Dakar w Afryce, on jest związany na stałe z Afryką. Oczywiście Dakar w Argentynie i Chile jest równie trudny. Są elementy, które są trudniejsze, są elementy, które są łatwiejsze, ale ja jestem za tym, żeby Dakar wrócił na Saharę, bez znaczenia, czy będzie startował z Maroka przez Mauretanię do Senegalu, czy z Tunezji przez Libię do Egiptu. Moim zdaniem ten rajd powinien jechać przez Afrykę.
O czym myślałeś, jak już przejechaliście tą linię mety?
No, przypominałem sobie te wszystkie, te wszystkie trudne chwile. Ja, ja często, często robię taki rachunek sumienia na dojazdówkach. Należy pamiętać, że codziennie po odcinku jechaliśmy kilkaset kilometrów dojazd, odcinków dojazdowych, gdzie, gdzie ja sobie analizuję każdy odcinek, staram się jakoś zaplanować kolejny i gdzieś to w mojej głowie się zbiera. Ta meta, ta linia mety, którą przyjechaliśmy, to oczywiście były takie chwile szczęścia, refleksji nad tym wszystkim i jakieś podsumowanie. Uważam, że biorąc pod uwagę to wszystko, co się wydarzyło i, i jakby przygotowania nasze i, i, i to, jak był przygotowany samochód, jakim dysponowaliśmy budżetem, uważam, że mieliśmy sporo szczęścia, że udało nam się skończyć ten rajd na takim miejscu.
Tak z tego plus sześćdziesięciu stopni, teraz minus trzydzieści?
No mamy tutaj, mamy tutaj dokładnie taką sytuację, że mamy sześćdziesiąt stopni różnicy pomiędzy tymi temperaturami, które znosiliśmy przez trzy tygodnie będąc w Argentynie. Jest to spory szok, ale myślę, że damy radę.